No tutaj to wygląda super. Przyszłam tutaj nie wiedząc, co to jest zestaw Adobe, czyli tak naprawdę nie miałam nawet podstaw, nawet nie miałam swojego komputera, ale właśnie od razu jakoś dzięki tak naprawdę wykładowcom i ich cierpliwości udało mi się wkleić, wdrążyć w ten temat. Mogłam sobie pracować na uczelni na komputerach. No więc teraz w ogóle to jest jedna z lepszych rzeczy w ogóle, jaka mnie spotkała, bo są ludzie, są wspaniali wykładowcy, jest atmosfera, no i mimo, że nie wiedziałam, czy idę na magisterkę, to teraz jestem o tym przekonana i właśnie jestem na etapie składania papierów na dalszy etap, bo jeszcze kolejne 2 lata z WIT-em to wielka przygoda będzie. <laughs> Znajdujemy się teraz tutaj w naszym Werteksie. Werteks to jest przestrzeń, która jest stworzona przez nas, czyli studentów dla studentów. Na razie jest to co dwutygodniowe spotkanie, ale chodzi nam o to, żeby stworzyć właśnie kreatywną przestrzeń, gdzie dzielimy się naszymi wrażeniami, konsultujemy sobie projekty, wszystko się odbywa właśnie na takim naszym studenckim luzie, przy kawie, herbacie. No bo jednak bardzo ważna jest integracja międzystudencka, między rokami, między grupami, więc jakby z tym to jest nasz cel i właśnie po to się tutaj spotykamy. Od zera, że swój font, że...
Chciałbym, żeby manifestacja. Mówię, chciałem poprowadzić takie, również wchodzimy bezpośrednio.
Wykonane w tych dwóch oprogramowaniach, które wam mówiłem, czyli w programie After Effects i w programie Cinema 4D. Ta główna animacja po podłączeniu do komputera i podłączeniu do programu.
Ja na początku miałem zainteresowania informatyczne, ale w którymś momencie zacząłem sobie po prostu szkicować i interesować się grafiką, ale że nie miałem żadnego portfolio ani żadnego wcześniej backgroundu z tym związanego, to szukałem szkoły, w której tak jakby od zera będą mogli mi pomóc z tym. No i tutaj właśnie sprowadził mnie WIT niejako. Od początku wykładowcy pokazywali mi różne techniki. Nauczyłem się po prostu od zupełnych podstaw wszystkiego, co mi będzie potrzebne w przyszłości.
Rzeczy. Wiesz, że coś jest układ.
Czyli najpierw lepiej licencja.
Wiesz,
Ale jeżeli masz jeszcze jakieś pytania, to spoko.
Gdy rozmawiamy o wielu zajęciach, to cechą istotną jest to, że tutaj mówi się o życiu i o rzeczywistości, a mniej o teorii. To znaczy inaczej, że teoria służy wyjaśnieniu, jest pochodną poszczególnych przypadków. Zatem zaczynamy od praktyki, a kończymy teorią, a nie odwrotnie.
Teraz
Łącznie z tego, z komputerem, z mobilek.
że zaczyna
To jest.
No to fajnie. Bardziej chyba nie widać, to sobie jednak.
Ja przypadkiem zupełnie trafiłem na ten dzień otwarty i właśnie zobaczyłem cyfrowe malarstwo i od razu mi się zapaliła lampka, stwierdziłem, tak, no muszę tu przyjść koniecznie.
No, wizyta tutaj w szkole bardzo mi się podobała. Uzyskałam wszystkie informacje, o które pytałam, bardzo wyczerpujące odpowiedzi ze strony wykładowców. Także akurat kierunek, nad którym ja się zastanawiałam, to są studia podyplomowe i myślę, że jestem w pełni usatysfakcjonowana informacjami i jakby całą tą bazą wiedzy, jaką tutaj zdobyłam na temat właśnie tego kierunku i uważam ten dzień za bardzo udany.
Uczelnia dała mi fajny wstęp do tego, by zacząć pracę w zawodzie, zacząć pracę jako projektant cyfrowy, projektant interfejsów. Dzięki zajęciom, które odbywają się na WIT-cie, miałem możliwość stworzenia swojego pierwszego profesjonalnego portfolio, dzięki któremu dostałem właśnie swoją pierwszą taką wymarzoną pracę w agencji reklamowej, o której tylko słyszałem z teorii.